W poprzednim filmie dużo rozmawialiśmy o słuchaniu siebie, naszego wnętrza, czy jak wielu nauczycieli duchowych mówi, naszego wyższego ja. Skąd jednak wiemy, jakie jest źródło naszych myśli i uczuć? Skąd możemy mieć pewność, że ten nasz wewnętrzny głos faktycznie pochodzi od naszego wyższego ja, a nie na przykład od demona, który podłączył się do naszego systemu nerwowego i każdego dnia stara się nas przekonać o tym, że nic nie jesteśmy warci i wypicie kolejnej butelki wódki rozwiąże wszystkie nasze problemy. To jest oczywiście ekstremalny przykład, który dla większości z nas jest oczywisty i raczej takiego głosu nie pomylimy z naszym wyższym ja. Wielu jednak przedstawicieli ciemności wykazuje się niezwykłą przebiegłością i często swoje zamiary ukrywają za zasłoną światła. Jako ludzie na Ziemi mamy do dyspozycji wiele ciekawych narzędzi, które mogą nam bardzo pomóc w poznaniu naszego wyższego ja. Możemy w tym celu wykorzystać psychologię, astrologię czy numerologię. Jest wiele dróg, które prowadzą do poznania samego siebie, a w efekcie nawiązania łączności z naszym wyższym ja. Dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać o tym, czym jest Ayurveda. Zaczynajmy. Żyjemy w świecie, który ciągle bombarduje nas ujednoliconymi rozwiązaniami dla każdego. Regularnie pojawiają się niby odpowiedzi, która dieta jest najlepsza, jaka medytacja jest najskuteczniejsza, w jaki sposób osiągnąć wewnętrzny pokój i pozbyć się stresu. Wszystko ma dotyczyć każdego człowieka, a nasze osobiste odczucia powinniśmy odstawić na bok. Ayurveda już na samym starcie uznaje, że każdy człowiek jest inny i to, co jest dobre i zdrowe dla jednego, dla kogoś innego może okazać się wręcz trucizną. Najważniejsze jest zatem dokładne poznanie samego siebie. Zacznijmy więc od samych podstaw. Ayurveda to dalekowschodnia filozofia i system medyczny. Na terenie Indii znajduje się wiele szpitali ajurwedyjskich, swoją drogą akredytowanych przez Światową Organizację Zdrowia, w których pracują ajurwedyjscy lekarze. Aby zostać jednym z nich, należy odbyć 5-letnie studia, podczas których nabywa się wiedzę, czym jest i jak funkcjonuje sama ayurveda.
Zatem w tym nagraniu możemy zaledwie poznać jej zarys. Sam wyraz Ayurveda oznacza wiedza o życiu. Według tej wiedzy całe życie na Ziemi opiera się na żywiołach. Woda, ogień, powietrze, ziemia oraz dodatkowy piąty żywioł, którym jest eter, czy według innych tłumaczeń przestrzeń, łączą się ze sobą w przeróżnych kombinacjach, tworząc trzy podstawowe rodzaje energii, które będziemy nazywać doszami. Pierwsza z nich to vatha, która powstaje poprzez połączenie eteru i powietrza. Drugą jest pitta, która składa się z ognia i wody. Trzecia nosi nazwę kapha, a powstaje ona z ziemi i wody. Te trzy dosze są zatem podstawą całej ajurwedy. Każdy człowiek jest ich wyjątkową i niepowtarzalną mieszaniną. Szalenie istotne jest zatem zrozumienie, że wszyscy posiadamy w sobie energię każdej z nich. Różnica polega na tym, w jaki sposób i w jakim stopniu każda z tych energii się w nas przejawia. W internecie możemy znaleźć mnóstwo testów, które pomogą nam w przybliżeniu określić nasze dosze, ale musimy pamiętać, że ayurveda to bardzo rozbudowany system i zdobycie precyzyjnej odpowiedzi będzie wymagało konsultacji z lekarzem ajurwedyjskim. Taki lekarz potrafi określić nasze dosze poprzez rozmowę z nami, a także spoglądając na nasz język, dłonie lub wyczuwając nasz puls. Dosze są powiązane z naszymi genami, a więc energie te zamieszkują we wszystkich częściach naszego ciała. Musimy także pamiętać, że bardzo rzadko, jeżeli w ogóle jest to możliwe, zdarza się, że ktoś przejawia cechy tylko jednej doszy. Często nasza emocjonalność wynika z jednej, a nasz wygląd z drugiej. To tylko pobieżny przykład, bo każdy z nas jest inny i raczej nikt z nas nie będzie przejawiał wszystkich cech konkretnej doszy, nawet jeśli okaże się ona w nas tą dominującą. Przyjrzyjmy się zatem przybliżonej charakterystyce każdej z nich. Vatha jest jak wiatr. Szybko przychodzi i szybko odchodzi. Osoby z tym charakterem nie mają problemu znaleźć motywację do działania, ale z drugiej strony szybko się nudzą i często zdarza się, że co kilka miesięcy zmieniają pracę.
Jako vatha szybko się ekscytujesz nowym projektem czy zajęciem, ale pamiętając o tym, że to podniecenie jest zwykle krótkotrwałe, warto jednocześnie zajmować się kilkoma projektami. Niektórzy znawcy ajurwedy sugerują od 3 do 5 różnych zajęć. Ponadto vatha musi uważać na ataki niepewności. Ze swojej natury stara się wszystko przewidywać, a co za tym idzie, zaczyna martwić się tym, co może pójść nie tak. Jeżeli jednak nie będzie zbytnio karmić negatywnych myśli, one szybko odejdą, bo vatha szybko się nimi znudzi. W życiu ogólnie można powiedzieć, że vatha przejawia się ogromnym przyspieszeniem, ale niską prędkością maksymalną. Na stres zwykle reaguje zamartwianiem się i popadaniem w stany lękowe. Pitta jest jak ogień. W naszym ludzkim rozumieniu właśnie pitta jest osobą odpowiedzialną i odnosi sukces. Ludzie z tym charakterem są jak nakręcony pies, który jak już coś pochwyci w zęby, to nigdy nie puści. Są zawsze gotowi na wymianę argumentów i generalnie nie można z nimi wygrać dyskusji. Nasze społeczeństwo jest zasadniczo zaprojektowane pod styl pitta. Motywacja nigdy nie gaśnie, pali się ciągle tym samym tempem, a pracując w korporacji, awanse otrzymuje się regularnie. Ludzie o motywacji typu pitta równomiernie się rozwijają i co kilka lat zmieniają pracę, głównie myśląc o rozwoju, kolejnym sukcesie i kolejnych wyzwaniach. Dla takich ludzi najlepsze są regularne godziny pracy. Wtedy ich postęp w drodze do sukcesu jest najbardziej widoczny. Inaczej jak vatha, którą nigdy nie wiadomo, kiedy najdzie ochota na pracę. Może to być nawet w środku nocy przez 30 minut i wtedy zrobi tyle, co pitta zrobiłaby przez 4 godziny. Problem dla pitta stanowi ryzyko wypalenia się, bowiem ich ambicje czasem przerastają energię, jaką dysponują. Innym problemem dla pitta są relacje z innymi. Jeżeli nie hamuje swojego braku tolerancji dla głupoty innych, często mogą pojawiać się konflikty. Przydatne może być nieco hamowanie ambicji, słuszności i ognia, czyli w zasadzie te emocje i myśli, które podsycają ten ich wewnętrzny ogień. Pitta posiada dobre przyspieszenie i dobrą prędkość maksymalną. Ich reakcje na stres to zazwyczaj irytacja i złość.
Kapha jest zupełnie inna. Jest jak ziemia. Powoli narasta i trwa bardzo długo. Motywację kafy można porównać do maratończyka. Jak już się pojawi, to trwa bardzo, ale to bardzo długo. Jest niezachwiana. W pracy jednak kapha bardzo powoli nabiera tempa. Może minąć kilka godzin, zanim na dobre się rozkręci, a w tym czasie, jeżeli pracuje na przykład w korporacji, doprowadza wszystkie pitta do szaleństwa. Kapha ma zatem bardzo słabe przyspieszenie, ale za to najwyższą ze wszystkich prędkość maksymalną. Ciężko ją też zatrzymać. Kapha często krytykuje siebie za to, że nie ma szybszej natury. Ludzie typu kapha często przyglądają się watom i pitom i są w szoku, jak szybko można się czegoś nauczyć albo znaleźć motywację. Vata świetnie radzi sobie na studiach. Pouczy się 2 dni przed sesją i wszystko zaliczy. Kapha natomiast potrzebuje tych 2 dni, żeby się w ogóle rozkręcić. Kapha wykonuje świetną robotę dopiero kiedy osiągnie maksymalną prędkość. Osoba z charakterem kapha powinna więc dać sobie więcej czasu na rozkręcenie. Bardzo ciężko im się wziąć do pracy rano, bo motywacja i prędkość są najwyższe w późniejszych porach dnia. Zwykle pracują też wiele godzin bez żadnej przerwy. Vata około 3 po południu nie ma już na nic siły, a kapha dopiero osiąga maksymalną prędkość. Najważniejsza lekcja dla kafy to cierpliwość. Kiedy zajmuje się nowym projektem, może jej zająć nawet kilka tygodni, zanim zupełnie się wciągnie i znajdzie sposób na jego wykonanie. Dlatego, jeżeli kapha porównuje się z watą czy pitą, może bardzo wątpić w swoje zdolności czy nawet poziom intelektualny. Różnica jednak na przykład w kwestii pamięci jest taka, że vata szybko zapamięta i szybko zapomni. Kapha natomiast potrzebuje dużo czasu, żeby zapamiętać, ale nigdy nie zapomni. I tutaj jest kluczowy problem kafy. Są bardzo samokrytyczni i mają skłonności do depresji. Dlatego często poddają się w momencie tuż przed osiągnięciem wysokiej prędkości. Jeżeli jesteś kapha, tak jak ja, nie pozwól, by sukces innych wybił cię z rytmu. Tempo zmiany dla kafy jest jak tempo zmiany koryta rzeki. Reakcją na stres jest zwykle izolacja i depresja.
To wszystko są oczywiście tylko i wyłącznie pobieżne podstawy Ayurvedy. Jeżeli temat Was zainteresuje, postaram się przygotować więcej informacji. Ayurveda bardzo dużo mówi o dietach, które potrawy najlepiej służą wacie, a które picie. W jaki sposób możemy kontrolować poziomy tych trzech subtelnych energii w naszym życiu? Czym zajmują się lekarze ajurwedyjscy? Informacji jest naprawdę mnóstwo i wiele z nich, moim zdaniem, może być bardzo przydatnych dla wielu z nas. Póki co dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem.